Ale Kleks to jest moja Biblia dziecięca.
Ale Kleks... Historia... Po pierwsze, ile razy widziałeś oryginalnego Kleksa?
Nie pozwolę skrzywdzić Kleksa.
I nie boisz się case'u Hansa Klossa?
Znaczy, mówisz, widziałeś czy czytałeś?
Po pierwsze, ile razy widziałeś, czytałeś? No widziałeś, no jesteśmy z tego pokolenia, co widziało to milion razy, no.
Wiesz co, to nie pamiętam, no tak, to tak jak, wiesz, tak jak dziecko, no.
Ale poczekajcie, Kleks z Fronczewskim, przepraszam, narażę się, to był bełkot. Tylko oryginał Brzechwy. Jak Mika Wulski powiedział, że on będzie unowocześniał Brzechwę, czy ktoś unowocześnia Słowackiego, Mickiewicza, Sienkiewicza? Dlaczego to robimy? To jest genialnie napisana powieść. Genialnie.
Wiesz co, tak, tylko
Ze swoimi bohaterami. Dlaczego Kawulski czuje się lepszym twórcą literackim niż Brzechwa?
Czy ja mogę... Poczekaj. Mogę?
Proszę.
Nasz artysta, ulubiony aktor odpowie na twoje pytanie i na...
A kto jest dzisiaj gość? Aha, Tomasz.
Kot, Tomek. Bardzo miły, miły mężczyzna z Legnicy. Słuchajcie, dawno nie było takiego trailera w polskim kinie, bo zrobił coś fascynującego.
O, to prawda.
I rzeczywiście, jak ty siadasz przed tym ekranem, widać tylko twój głos, twoją twarz przez pół sekundy, widać Fronczewskiego i te obrazki, no to jest to robi wrażenie. A ty przeżyłeś ten plan i możesz nam powiedzieć, czy potem w tej pełnej wersji też będzie to tak imponujące, bo...
Co możesz zdradzić właśnie? Będzie guzik, Adaś Niezgódka będzie guzik, będą sztuczki.
mam nadzieję. Będzie Ada Niezgódka, jest Ada, tak.
Aha, Ada Niezgódka, okej.
Siłą rzeczy Filip Golarz, grany przez Janusza Chabiora, genialnie po prostu.
Ojej, to najbardziej mroczna postać tej historii.
Ale widzisz, ale to spoilerujesz, bo ja nigdzie nie wiedziałem, że Chabior będzie tak ważną postać grał.
To wytniemy, chociaż jesteśmy na żywo.
To nie było tego, nie było tego.
Cofnijcie taśmę.
To twój nauczyciel z Legnicy.
Ale co możesz powiedzieć? Co możesz powiedzieć? Bo ja się boję elementów uwspółcześniania takich baśni.
Mogę powiedzieć, nie, już ci mówię, jest tak, oczywiście spotkałem takie głosy, spotkałem ludzi, którzy mówią, no Ada, tak, że wszystko takie...
No.
Mhm.
No tak, ale też znam całą masę dziewczyn, które mówią, super. <laughs> Wiesz, jakby to nie jest tak, że to się odbywa gwałt na, wiesz, na klasyku i teraz jakby, wiesz, mamy tylko przeciwników.
Że mamy główną bohaterkę. Mhm.
Filip Golarz, dlatego wspomniałem o tym, Filip Golarz nie może mieć pudełeczka z piegami. Nie może ich dawać dzieciom po to, żeby one lepiej spały
Mhm.
No tak.
i ciekawiej.
Boisz się o naruszenie różnych ustaw i przepisów?
Nie, tylko chodzi o to, że to, wiesz, to jakby to samo to skojarzenie jest złe po prostu, wiesz, jakby i Filip Golarz jakby, wiesz...
A nie zależy od maestrii filmowej, scenariuszowej? Cholera, naprawdę nie poprawiajmy Brzechwy.
Ja wiem, tylko wiesz co, to